Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z nad jeziorka Leśniczówka w Lesie Legionowskim. Rozpoczęły się właśnie prace budowlane związane z rewitalizacją całego tego terenu. Na brzegu oczyszczonego ze śmieci i zbędnej roślinności jeziorka staną wiaty wypoczynkowe, ławki, kosze na śmiecie oraz tablica historyczna poświęcona dziejom tego miejsca. Oprócz wiat wypoczynkowych stanie tam również tablica historyczna ufundowana przez pana Pawła Tokarskiego. Opisuje ona historię jeziorka Leśniczówka. Znajdują się na niej historyczne mapy oraz udostępniane przez mieszkańców Legionowa fotografie, które pokazują, jak to miejsce niegdyś wyglądało w przeszłości. Korzystając z okazji, chciałbym bardzo serdecznie zaprosić Państwa na uroczyste otwarcie tego zrewitalizowanego miejsca. Całość rozpocznie się już w najbliższą niedzielę, siedemnastego października o godzinie dwunastej przy wejściu do lasu od ulicy Zakopiańskiej. Nie będzie to jednak typowa impreza plenerowa. Dojście do jeziorka Leśniczówka rozpoczniemy od Marszu Pamięci, w trakcie którego odwiedzimy leśne mogiły, będące tak naprawdę miejscami masowych egzekucji z okresu drugiej wojny światowej. Ale o tym opowiedzą już Państwu rekonstruktorzy, którzy zaangażowali się w przygotowanie tego wydarzenia.
Dzień dobry Państwu, Darek Grodecki, przewodniczący Grupy Inicjatywy Społecznej dla Rewitalizacji Jeziorka Leśniczówka. Szanowni Państwo, w dniu siedemnastego października odbędzie się Marsz Pamięci w hołdzie poległym i rozstrzelanym w tym i okolicznych lasach. Stajemy z Grupą Rekonstrukcji Historycznej siedemset dziewiątym Plutonem Legionowskim Armii Krajowej do wart honorowych. Do wart honorowych wspólnie z nami staje Wojsko Polskie, O S P Legionowo, stają leśnicy Nadleśnictwa Jabłonna, staje Warszawskie Powstańcze Zgrupowanie Radosław. Tutaj zwracamy się do Państwa z apelem o przyniesienie w tym dniu biało-czerwonych kwiatów i zniczy we wszystkie miejsca pamięci narodowej w tym dniu. Na dzień kręcenia tego materiału złożenie kwiatów zadeklarowano Ministerstwo Obrony Narodowej, minister pan Mariusz Błaszczak. Dziękujemy. Wolontariat, Stowarzyszenie Wolontariat Legionowo. Dziękujemy. Koleżanki, koledzy wolontariusze, myślę, że ten apel dotrze do Was i zapraszamy również. Nie mam najmniejszych wątpliwości, że będziecie w tym dniu z nami. Zadeklarowało również złożenie kwiatów Stowarzyszenie My Mieszkańcy, Stowarzyszenie Nasze Miasto, Nasze, Nasze Sprawy. Bądźcie Państwo z nami. Dziękujemy.